Witam, Szymon Górak, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka Ligi po godzinach. A dzisiaj razem z Adamem gościmy zawodnika drużyny Old Blue Angels, Piotra Pawłosia. Witam cię serdecznie.
Witam.
Cześć.
Panowie, za nami jedenasta kolejka rozgrywek i podczas sobotnich spotkań lider Antoni Wostok po raz kolejny udowodnił, że tak łatwo nie odda swojego y, bilansu bez porażek. Co możecie powiedzieć o tym? Jest ktoś, kto ich zatrzyma jeszcze w tej lidze?
Znaczy, no ja chcę zwrócić uwagę, że to jest naprawdę bardzo dobrze poukładana drużyna i, i zagrała dwa mecze całkiem, całkiem przyzwoicie i pokazała, no zdeklasowała, tak? Yy, nadodrzańskie byki, które wciąż walczą o, o pudło, chociaż wydaje mi się, że nie bardzo jest zagrożone, ale chciałem zwrócić bardziej uwagę na drużynę Redemptora, która już od kilku kolejek coraz lepiej zaczyna, sprawuje się na boisku i wynik sześć dwa z, tak, z taką drużyną, jaką jest Antoni Wostok, to, to myślę, że jest bardzo, bardzo dobrym wynikiem dla tej drużyny.
Piotra, ty co sądzisz o, o Wostoku? Jak myślisz, jest szansa, żeby ktoś...
E, moim zdaniem w tej edycji grają świetnie i raczej już e, nie stracą punktów do końca. Z nami też wygrali sześć dwa, bardzo zacięty mecz. Gdybyśmy wykorzystali wszystkie swoje sytuacje, wynik mógłby być na naszą korzyść. Niestety to oni wykorzystali sto procent swoich sytuacji, no i dalej nie przegrali jeszcze w tej edycji.
Generalnie mówicie tutaj o tym, że to jest bardzo dobrze poukładana drużyna, ale chciałbym zwrócić właśnie uwagę na fakt, że w meczu z nadodrzańskimi Bykami na bodajże trzy minuty przed końcem w drużynie Wostoka nastąpiło takie rozprężenie, że Byki w przeciągu dwóch minut strzeliły im trzy bramki, więc jednak to poukładanie tak nie do końca we wszystkich meczach działa.
Wiesz co, to są zawodnicy, którzy są bardzo doświadczeni i od samego, od samego początku meczu y, są zmotywowani do gry i do tego, żeby nie stracić bramki, a strzelić. Jeżeli wygrywają już kilkoma bramkami, to to rozluźnienie i taka nonszalancja wkrada się w poczynania. Oczywiście drużyna Byków, no to, to tam są naprawdę też bardzo dobrzy zawodnicy gwiazdy, no choćby Dawid, tak, który wykorzystuje praktycznie każdą sytuację, więc no to, to nie jest nic dziwnego.
Okej, z innych ciekawych spotkań kolejny weekend i kolejna dobra postawa drużyny Gramy dla Zabawy.
No i chcia-, chciałem powiedzieć, że od kiedy tutaj przyszli i obiecali, że te strzelby wypalą, no to zaczęli lepiej grać, ale to też trzeba przyznać, że coraz więcej osób do nich przychodzi, w sensie szerszą ławkę mają.
Możliwe?
I, no i te zmiany im pomagają, tak? Przychodzą osoby, które, które no, strzelają bramki, wynik cztery jeden na przykład z Mustangami, no to bardzo dobry, bardzo dobry wynik.
I chciałbym jeszcze zwrócić waszą uwagę na drużynę Sport dla Dobrego Celu. Mimo tego, że przegrali oba sobotnie spotkania, chyba różnicą jednej bramki oba, to wydaje mi się, że też zaczynają sobie radzić w lidze coraz lepiej, że zaczynają się zgrywać. Piotrek, jak oceniasz ich postawę?
Według mnie mają bardzo dobrego bramkarza i, i to właśnie dzięki niemu zdobyli e, kilka bardzo ważnych punktów.
Okej, Adam, widziałeś ich mecze, jak, jak myślisz?
No oni od samego początku naszej ligi bardzo dobrze wystartowali. Teraz wydaje mi się, że chyba, znaczy to był Ben-, Beniaminek i pozostałe drużyny już troszeczkę się nauczyli, jak ta drużyna gra, więc trudniej jest im zdobywać bramki. No Sławek robi wszystko, co, co może, tak? Ratuje praktycznie przed stuprocentowymi utratami bramek, no ale sam nie wygra meczu, prawda? Może zagrać na remis, chłopaki muszą jeszcze trochę pomóc.
Okej, to teraz przejdźmy do bohatera dzisiejszego odcinka, drużyny Old Blue Angels, ale najpierw zobaczmy materiał przygotowany przez Sebastiana.
Sławek, jak oceniasz ten mecz?
Wydaje mi się, że tak samo jak w, w pierwszym spotkaniu między naszymi drużynami było to e, zacięte, było to zacięte spotkanie. Myślę, że daliśmy pokaz dość dobrej piłki, więc wydaje mi się, że mecz się fajnie oglądało z boku. Nam jako drużynie przegranej no to troszkę gorycz porażki doskwiera, ale spotkanie uważam za do, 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 dobry mecz.
To był mecz, który miał dwa oblicza, dwie połowy i dwie skrajnie różne połowy. W pierwszej wy przeważaliście, ale w drugiej coś jakby zeszło z was powietrze. Co się stało?
Tak, to prawda. W sumie no, gdybyśmy to wiedzieli, pewnie byśmy wygrali ten mecz. Czy, czy to my zagraliśmy w drugiej połowie tak słabo, czy, czy nasz przeciwnik tak dobrze. W pierwszej połowie udało nam się w miarę zdominować Old Blue Angels, natomiast w drugiej połowie opadliśmy z sił. Nie wiem, czym było to spowodowane. Niestety nie udało nam się dowieść korzystnego rezultatu do końca.
A co możesz powiedzieć o grze rywala?
Znaczy rywal pokazał to, że jest dobrą drużyną, że miejsce w tabeli, które zajmuje, nie jest przypadkowe. Było nam ciężko, grają dość fizyczny futbol, co z czasem sprawiało problem naszym napastnikom. Ale to, to co pokazali w drugiej połowie, bo tyle, o ile można było mieć zastrzeżenia do gry w pierwszej, w pierwszej, w pierwszej części meczu, o tyle w drugiej połowie pokazali, na co ich stać.
Po materiale pierwsze co rzuca się w oczy to niestrzelony karny w ostatniej kolejce, więc chciałbym się zapytać, jak to jest u was z tymi karnymi? Decyzja jest odgórnie, kto strzela?
Nie, generalnie do karnego podchodzi osoba, która w danym momencie czuje się najlepiej. Czuje, że strzeli tego karnego. U nas właśnie w tej ostatniej kolejce nie strzeliliśmy rzutu karnego. Akurat podszedł Alex. Czuł się wtedy na tyle dobrze, że mógł strzelić, ale nie strzelił.
Chciał się sprawdzić, okej.
No, mnie zastanawia postawa w waszych poszczególnych meczach, kiedy to tracicie dwie albo trzy bramki na, w przeciągu bardzo krótkiego okresu czasu. Czym to jest spowodowane?
Do końca nie wiemy, ale to jest nasza taka bolączka, właśnie początek meczu, jedna, dwie minuty i tracimy jedną, dwie bramki, a później musimy to wszystko odrabiać. Może dekoncentracja, nie mam pojęcia.
A wolisz gonić wynik, czy wolisz najpierw się spiąć, spróbować jak najszybciej strzelić i potem komfortowo pilnować wyniku?
Myślę, że każda drużyna woli na początku strzelić jedną, dwie bramki, żeby mieć tą przewagę. To jest też przewaga psychiczna. Jak się gra z dorobkiem dwie bramki więcej, no to gra się łatwiej. Ta gra wtedy jest płynna, a jeżeli przegrywamy, no to się musimy spinać i walczyć o wynik.
Okej. Okay. A powiedz mi jeszcze taką rzecz, jak oceniasz, która formacja w waszej drużynie jest najlepsza?
Myślę, że jednak to jest atak i nasz napastnik Marcin Majak, co pokazał w ostatniej, w ostatniej kolejce, strzelając cztery bramki.
Właśnie, a tutaj mówisz, że rozluźnienie na początku meczu. To jak wygląda to całe przygotowanie? Przychodzicie, przebieracie się i właśnie kapitan Majak, Marcin mówi coś wam, jak macie grać, jak macie być ustawieni?
Nie wiemy, kto gra na jakiej pozycji i ustalamy tak skład, aby Zawsze było tych dwóch obrońców nominalnych i, i dwóch napastników. No, wychodzi to różnie. Zwykle staramy się grać, by nie stracić od razu tych bramek, ale jak widać rozluźnienie czasami wchodzi w grę i, i tracimy te bramki.
Ja jestem ciekaw jeszcze, jak podejdziecie do waszego następnego meczu z Redemptorem. Redemptor teraz coraz lepiej się spisuje i już chyba nawet w tabeli jest o krok za wami. Co prawda nie wyprzedzi was, jeżeli nawet by wygrał, bo, bo ma za mało punktów, ale ten mecz może być bardzo ciekawy.
Na pewno będzie ciekawy. Spotkają się dwie drużyny z środka tabeli. Myślę, że pokażemy wspólnie kawałek dobrego futbolu. Oczywiście będziemy starać się wygrać jak najwyżej. Mamy jednego z najlepszych napastników w tej edycji, czyli Marcina. Myślę, że będzie dobrze.
Które miejsce waszym zdaniem będzie najlepsze, na, na którym chcielibyście skończyć? No i oczywiście, czy będziecie, czy macie jeszcze szansę twoim zdaniem na, na pudło?
Oczywiście chcielibyśmy skończyć w pierwszej trójce. Pozostało jeszcze kilka kolejek, a nie tracimy tak wiele punktów do trzeciej drużyny, więc jak najbardziej jeszcze mamy szansę na trzecie miejsce.
Okej, Piotr, to w takim razie tego Wam życzymy, żebyście to trzecie upragnione miejsce osiągnęli. Dzięki za wizytę u nas w programie.
Dziękuję.
Dzięki, Adam. A Wam wszystkim dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka.
Dzięki.
Zapraszam za tydzień. Zapraszam także na stronę w w w kropka młode nogi kropka p l, na której możecie sprawdzić skróty wszystkich spotkań, wyniki. Do zobaczenia za tydzień.